W tym filmie nauczę się, jak pracować z subskrypcjami w S B L Core Blue. Blue to edycja, która obejmuje miesięczny wynajem oprogramowania z bazą danych w chmurze. Dzięki temu mam dostęp do programu z dowolnego miejsca. W ramach subskrypcji mogę dodawać i usuwać państwa, użytkowników i wydawców. Mam również kontrolę nad długością okresu subskrypcji. Wszystkie informacje dotyczące mojej subskrypcji mogę znaleźć pod przyciskiem Subskrypcja w zakładce Karta charakterystyki. Widzę tu kilka zakładek. W pierwszej zakładce mogę sprawdzić, jakie są moje aktualne miesięczne koszty. Mogę również znaleźć listę elementów, które już dodałem, czyli liczba krajów, użytkowników i wydawców. W dolnej części okna widzę przycisk do anulowania subskrypcji. Mogę zrezygnować w dowolnym momencie po upływie minimalnego okresu subskrypcji. Oznacza to jeden miesiąc od aktywacji konta lub jeden miesiąc od ostatnio dodanej pozycji. W zakładce Państwa mogę znaleźć przegląd tych, które już zostały dodane. Przy każdym kraju mogę również zobaczyć dostępne języki. W każdej chwili mogę dodać nową pozycję do mojej subskrypcji. Podobnie w każdej chwili mogę usunąć państwo, które nie jest mi już potrzebne. W każdej zakładce w prawym dolnym rogu znajdę informację o tym, które elementy są już aktualnie aktywne. Dotyczy to zakładek Państwa, wydawcy kart charakterystyki i użytkownicy. W zakładce Wydawcy kart charakterystyki mogę znaleźć listę firm, z których przynajmniej jedna musi być częścią karty charakterystyki. W zakładce Użytkownicy znajduje się lista osób, które mają dostęp do oprogramowania. W każdej chwili mogę zwiększyć ich liczbę. Każdy użytkownik potrzebuje poświadczeń logowania i uprawnień. Jeśli chcę dodać nowego użytkownika, klikam na przycisk Dodaj. Tutaj ustawiam nazwę, e-mail, hasło i uprawnienia. Ograniczam dostęp każdego użytkownika do oprogramowania w zależności od wybranych przeze mnie uprawnień. Dostępne opcje to administrator, zapis, czytaj wszystko i czytaj kartę charakterystyki. W każdej chwili mogę usunąć dostęp użytkownika do oprogramowania. Jeżeli jeden z użytkowników zapomni lub zgubi swoje hasło, jako administrator mogę w każdej chwili zresetować hasło. W zakładce Faktury widzę listę wystawionych faktur, ich datę, kwotę oraz informacje o statusie. Jeśli zdecyduję się zakończyć moją subskrypcję, dobrze jest sporządzić kopię zapasową danych, które zostały utworzone na wypadek, gdybyśmy kiedykolwiek potrzebowali oprogramowania ponownie. Klikam na Eksport, kopia zapasowa bazy danych. Następnie należy wybrać folder, w którym plik ma zostać zapisany. W każdej chwili mogę ponownie zaimportować wyeksportowany plik do programu, zarówno do edycji Blue, jak i Green.